Poświęciłam całe swoje życie na dawanie, miłość, czas, pieniądze, siebie, aż pewnego wieczoru przy stole zastawionym jedzeniem, które sama kupiłam, usłyszałam coś, co rozbiło mnie na zawsze. To nie jest tylko historia upokorzenia. To historia przebudzenia. Jeśli kiedykolwiek czułeś się niewidzialny we własnym domu, ta historia jest dla ciebie. Pamiętam dźwięk kryształowych kieliszków, cichy jazz unoszący się w domu, który opłacałam, zapach pieczonego kurczaka, który przygotowałam tego ranka. Nie powinno mnie tam być, ale byłam, bo Monika znowu zapomniała powiedzieć mi, że jej rodzice przychodzą na kolację, a dom musiał wyglądać idealnie. Powinnam była wiedzieć, co nadchodzi, kiedy jej matka spojrzała na mnie tymi protekcjonalnymi oczami i zapytała: a pani to kto? Monika nie zawahała się ani przez chwilę. Och, zaśmiała się, jakby to był najzabawniejszy żart na świecie. To Barbara, nasza nieoficjalna gosposia. Dzięki niej dom funkcjonuje. Wszyscy się roześmiali. Nawet mój syn, Tomek. Stałam tam, trzymając pustą butelkę wina, którą przyniosłam z piwnicy. Uśmiechnęłam się grzecznie, jakbym nie czuła, że ziemia usuwa mi się spod nóg, jakby moje serce nie kruszyło się kawałek po kawałku. Przeprosiłam, postawiłam butelkę na blacie i powoli poszłam do swojego pokoju. Za mną wciąż słychać było śmiech. Nikt, nawet mój własny syn, nie poprawił jej, nie powiedział: to moja matka. Nic. Tej nocy nie spałam. Siedziałam na krawędzi łóżka, wpatrując się w drzwi, które sama pomalowałam lata temu, gdy się wprowadziliśmy. Pamiętam dzień, kiedy podpisałam te dokumenty hipoteczne. Moje nazwisko, moja zdolność kredytowa, moja wpłata. Tomek dopiero co skończył studia, Moniki jeszcze nie było w obrazku. Nie mieli nic. Dałam im wszystko. A teraz byłam gosposią. Następnego ranka zrobiłam kawę, jak zawsze. Nakarmiłam kota, którego Monika udawała, że lubi. Kiedy zeszła na dół w swoim stroju do jogi, zbyt zajęta telefonem, żeby nawet powiedzieć dzień dobry, stałam i czekałam. W końcu spojrzała w górę. Podałam jej klucze. Wszystkie. Od drzwi frontowych, tylnych, garażu, skrzynki pocztowej. Co to? Zapytała, marszcząc brwi. Uśmiechnęłam się. Powodzenia w spłacaniu hipoteki. Minęłam ją, idąc korytarzem, mijając zdjęcia, które sama oprawiłam, meble, które wybrałam, ściany, które pomalowałam. Nie zabrałam nic oprócz torebki i płaszcza, który miałam na sobie, gdy przywiozłam Tomka ze szpitala.
Nie powiedziałam nawet do widzenia. Słyszałam, jak Tomek woła mnie po imieniu, gdy otwierałam drzwi. Nie zatrzymałam się. Wsiadł za mną do samochodu, boso, ale pojechałam dalej. Nie trzasnęłam drzwiami samochodu. Zamknęłam je delikatnie, spokojnie, bo coś we mnie pękło, ale nie tak jak myślisz. To nie była wściekłość ani żal. To była jasność, a to było najstraszniejsze, bo jasność jest cicha. Nie krzyczy, nie błaga. Po prostu wie. A ja wiedziałam, po raz pierwszy w życiu, że to koniec. Ostatnią rzeczą, którą zobaczyłam w lusterku wstecznym, był Tomek stojący na podjeździe, oszołomiony. Nie miał pojęcia, ile właśnie stracił. Zresztą ja też jeszcze nie. Mówią, że nie zdajesz sobie sprawy, że toniesz, dopóki w końcu nie zaczerpniesz oddechu. Tej pierwszej nocy w małym mieszkaniu, które pozostawiła mi moja ciotka Renata, nie czułam jeszcze wolności. Czułam tylko ciszę, gęstą, odbijającą się echem ciszę, która osiadała na wszystkim jak kurz. Mieszkanie pachniało czasem, stare deski podłogowe, pożółkła tapeta, grzejnik, który jęczał, jakby widział lepsze czasy. Upuściłam torbę na kuchennym stole i stałam tam, niepewna, czy powinnam płakać, czy śmiać się. Nie zrobiłam ani jednego, ani drugiego. Po prostu stałam, wpatrując się w popękane kafelki, wspominając dom, który właśnie opuściłam. Przez następne dni poruszałam się jak duch. Spałam na kanapie, bo rama łóżka w sypialni była złamana. Jadłam kanapki z masłem orzechowym i zupę z mikrofalówki. Nie dzwoniłam do nikogo. Nie dlatego, że nie miałam do kogo, ale dlatego, że nikt nie zadzwonił do mnie. Tomek nie napisał, nie wysłał e-maila. Nic. Ciągle myślałam o tej kolacji, o tym, jak się śmiali, o tym, jak on się śmiał. Wychowałam tego chłopca sama, po tym, jak mój były mąż odszedł. Poświęciłam swoją karierę, swoje plany, siebie. Sprzątałam pokoje motelowe w nocy i układałam produkty o świcie, tylko po to, by utrzymać dach nad głową. A kiedy moi rodzice zmarli i zostawili mi te pieniądze z ubezpieczenia, wykorzystałam je wszystkie, aby kupić dom. Nigdy nie prosiłam o czynsz, nigdy nie kazałam mu płacić ani grosza. A jednak w wersji Moniki stałam się służącą. Zaczęłam pisać nocami. Stare, spiralne notatniki, takie, jakie kupowałam Tomkowi w gimnazjum. Zapisywałam stronę za stroną. Nie po to, by ktoś to przeczytał, tylko dla mnie. Pisałam rzeczy, których nigdy nie powiedziałam na głos. O tym, jak stałam w kuchni i czekałam, aż powie dziękuję. O tym, jak płakałam w garażu, gdy wychodzili na kolację i nie zapraszali mnie.
O tym, jak udawałam, że śpię, żeby nie słyszeć, jak wyśmiewają moje programy telewizyjne w salonie, za który płaciłam. Pewnego dnia, szukając żarówki, w schowku na górze znalazłam starą metalową skrzynię, którą Renata trzymała pod maszyną do szycia. Ciężką, zardzewiałą. Podważyłam wieko, spodziewając się nici i guzików. Zamiast tego znalazłam koperty, dziesiątki, a jedna szczególna zmieniła wszystko. Była zaadresowana do mnie charakterem pisma Renaty, datowana na prawie 3 dekady temu. Jeśli to czytasz, to znaczy, że wróciłaś i przykro mi, że musiałaś. Moje serce waliło, gdy rozkładałam kartki. Były pożółkłe, kruche. W środku były kopie formularzy szpitalnych, notatki i jedno zdjęcie noworodka zawiniętego w szpitalny kocyk. Nie Tomka. Było tam imię. Michał Jaworski. Przeczytałam list 3 razy, zanim zrozumiałam. Renata była pielęgniarką w szpitalu, gdzie urodził się Tomek. Zawsze miała wątpliwości. Widziała coś dziwnego w oddziale noworodkowym w noc, kiedy rodziłam, zamianę sal w ostatniej chwili, zamieszanie z identyfikatorami. Ale kiedy zgłosiła problem, było już za późno. Dzieci już trafiły do domów. Nigdy mi nie powiedziała. Mówiła, że się bała, że miała nadzieję, że się myli. Ale potem, lata później, znalazła dokument zakopany w swoich aktach. Cichą ugodę szpitala z inną rodziną. I wtedy wiedziała. Tomek nie był moim synem. Moje ręce drżały. Myślałam, że zemdleję. Wpatrywałam się w zdjęcie, w imię Michał Jaworski. Mój umysł odmawiał przetworzenia tej informacji, bo jeśli to było prawdziwe, to kim był Tomek? Kim ja byłam dla niego? A potem stało się coś dziwnego. Nie poczułam żalu, nie poczułam wściekłości. Poczułam się wolna. Nie dlatego, że nie kochałam Tomka, ale dlatego, że nagle wszystkie te lata bólu, poczucia, że jestem obca, we własnym życiu miały sens. Może ta oziębłość, którą zawsze od niego czułam, nie była wymyślona. Może on zawsze czuł się jak obcy. I może nie byłam szalona. Spędziłam resztę nocy na czytaniu każdego papieru w tej skrzyni. Renata zachowała wszystko. Raporty DNA, oświadczenia, mały artykuł o rodzinie Jaworskich, wykształconych, lokalnych i wciąż mieszkających w tym samym mieście. Mój prawdziwy syn był tutaj przez cały czas, dorastając zaledwie kilka kilometrów dalej. Złożyłam listy z powrotem, umieściłam je w nowej kopercie i włożyłam do szuflady przy łóżku. Potem spojrzałam na siebie w lustrze przez długi, długi czas. Nie rozpoznałam kobiety, która patrzyła na mnie, ale po raz pierwszy od dawna nie wstydziłam się jej. Była złamana, tak, ale się budziła.
A świat nie miał pojęcia, co to oznaczało. Pierwszego razu, gdy zobaczyłam Michała z bliska, nie mogłam mówić. To był deszczowy czwartek, księgarnia była prawie pusta, a on układał biografię, nucąc pod nosem. Zbyt długo kręciłam się na zewnątrz, a kiedy odwrócił się i spojrzał przez okno, nasze oczy się spotkały. Dał mi uprzejmy, przyjazny uśmiech. Nic więcej, tylko ten rodzaj uprzejmości, który oferujesz nieznajomemu. A tym właśnie dla niego byłam nieznajomą. Serce mi się ścisnęło. Szybko się odwróciłam, udając, że sprawdzam telefon, ale moje ręce trzęsły się zbyt mocno, by to przekonująco udawać. Szybko odeszłam, skręcając za róg, ledwo docierając do samochodu, zanim nadeszły łzy. Jak powiedzieć komuś, że całe jego życie zaczęło się od pomyłki? Jak spojrzeć dorosłemu mężczyźnie w oczy i powiedzieć: nie jesteś tym, kim myślisz, że jesteś, i ja też nie jestem? Wróciłam do domu i znów wyciągnęłam list Renaty. Przeczytałam go jeszcze 3 razy. Nie tylko odkryła prawdę, zbadała ją. Imię Michał Jaworski nie było domysłem, było potwierdzone. Znalazła dokumenty ugody. Szpital nigdy mi nie powiedział, bo nigdy nie miałam się dowiedzieć. A Jaworscy musieli coś wiedzieć. Może nie całą prawdę, ale wystarczająco, by przyjąć cichą wypłatę. Ale nie przyszłam tu po zemstę na nich. Nie byłam nawet pewna, po co tu jestem. Chciałam po prostu go poznać, zobaczyć, czy ból w mojej piersi może zostać wypełniony przez rzeczywistość tego, kim był. Więc wróciłam. Zaczęłam od małych rzeczy. Kupiłam książkę. Michał sam ją zeskanował. Dobry wybór, powiedział z uśmiechem. Trudno ją teraz znaleźć. Jego głos był ciepły, znajomy w sposób, który ścisnął mi gardło. Podał mi torbę, jego palce musnęły moje na sekundę. Kiwnęłam głową. Czy to pani sklep? Poniekąd, odpowiedział. Rodzice pomogli mi na początku. Są na emeryturze, więc jestem tu zajęty. Oczywiście, że pomogli. Oczywiście, że miał wsparcie. Nie tak jak Tomek, który nie miał nic. Poza moim potem, krwią i poświęceniem, i który odwrócił się, oferując mnie jako żart. Michał miał rodziców, ale nie mnie. A Tomek miał mnie, ale nigdy nie chciał tego, co dawałam. Wszechświat pomieszał puzzle i zostawił nas wszystkich, krwawiących nad niewłaściwymi kawałkami. Zaczęłam odwiedzać księgarnię co kilka dni. Czasami kupowałam powieść, czasami po prostu przeglądałam. Michał zaczął mnie rozpoznawać. Mówił, znowu pani, z tym łatwym uśmiechem. Prowadziliśmy małe rozmowy o pogodzie, książkach, lokalnych wydarzeniach. Nigdy nie powiedziałam mu swojego imienia. Jeszcze nie był na to czas.
Tymczasem w cieniach mojego starego życia rzeczy się zmieniały. Tomek wysłał mi jedną wiadomość, SMS, który brzmiał: Mamo, czy wszystko w porządku? Nic więcej po 3 tygodniach ciszy to wszystko, co dostałam. Nie odpowiedziałam. Nie miałam już nic do powiedzenia, ale zaczęłam głębiej wnikać w ich świat. Wyciągnęłam akt własności domu. Wciąż był na moje nazwisko. Monika próbowała go refinansować bez mojej zgody. Odmówiono. Nie mogła sobie pozwolić na hipotekę. Tomek był bez dochodu. Mogłam ich eksmitować od razu, ale to byłoby zbyt łatwe. Potrzebowałam, żeby poczuli powolne rozpadanie się, strach, uświadomienie sobie, że fundament, na którym stali, nie był tylko kruchy. Należał do kogoś innego, do mnie. Każdej nocy pisałam. Mój nowy dziennik był skrupulatny. Każdy paragon, każda rozmowa. Za każdym razem, gdy Michał wspomniał o hobby, ulubionym autorze, wspomnieniu z dzieciństwa, zapisywałam to. Nie po to, by użyć przeciwko niemu, ale by zrozumieć syna, którego nigdy nie mogłam wychować. A między wierszami zaczęłam widzieć prawdę jaśniej niż kiedykolwiek przedtem. Tomek nie traktował mnie źle, ponieważ został zamieniony przy urodzeniu. Traktował mnie źle, ponieważ tak wybrał, ponieważ Monika dała mu na to przyzwolenie, ponieważ gdzieś po drodze przestał widzieć we mnie osobę, którą należy szanować, a zaczął widzieć kogoś, kogo można odrzucić. Ale Michał, on mnie w ogóle nie znał, a jednak traktował mnie z większą życzliwością w ciągu 5 minut niż Tomek przez 5 lat. Nie byłam jeszcze gotowa, by mu powiedzieć. Ale byłam blisko. A kiedy nadejdzie czas, nie powiem mu tylko, kim jestem. Powiem mu wszystko. O szpitalu, o zamianie, o życiu, które zostało nam obojgu skradzione. Ale najpierw musiałam dokończyć obserwowanie upadku życia, które już opuściłam. Bo gdy ostatni element upadnie, nie będę już patrzeć wstecz. Zawsze wierzyłam, że cisza jest silniejsza niż hałas. Że prawdziwa siła nie tkwi w tym, jak głośno walczysz, ale w tym, jak głęboko wiesz, że masz rację. Dzień, w którym oficjalne zawiadomienie poszło do Tomka i Moniki, siedziałam w kawiarni niedaleko sądu, mieszając miód w herbacie, ze spokojem, jakiego nie czułam od lat. Moja prawniczka powiedziała, że otrzymają je rano. Zabrzęczał mój telefon. Tomek. Patrzyłam na ekran, aż przestał dzwonić. Potem odwróciłam go i pozwoliłam, by cisza mówiła za mnie. To nie tak, że nie chciałam usłyszeć jego głosu. Po prostu nie byłam gotowa usłyszeć, jak kłamie. Później, tego popołudnia, sprawdziłam e-mail i zobaczyłam jego wiadomość. Nie była długa, tylko: Mamo, co robisz? Proszę, zadzwoń do mnie. Monika szaleje. Oczywiście, że szalała. Hipoteka była do zapłaty, a teraz nie mogli jej refinansować, ponieważ osoba, którą uważali za zbyt słabą, by się liczyć, była tą, która trzymała akt własności. I nigdy tego nie widzieli nadchodzącego. Tydzień. Później dostałam kolejny telefon, tym razem od Moniki. Też nie odebrałam. Zostawiła wiadomość głosową. Jej ton napięty, ledwie kontrolowany. Barbaro, naprawdę musimy porozmawiać. To wszystko to tylko nieporozumienie. Tomek mówi, że coś przeżywasz i jesteśmy tutaj, aby cię wesprzeć, ale narażasz nasze życie, a to nie jest fair. Słuchałam dwa razy. Nazwała dom swoim, a moją ciszę stała się ostrzejsza, bardziej celowa. Nie rozumieli jeszcze, ale zrozumieją. 2 dni później Tomek pojawił się w moim mieszkaniu. Widziałam go przez wizjer, zanim nawet zapukał. Włosy niepoczesane, ciemne koła pod oczami, mężczyzna rozpadający się. Nie otworzyłam drzwi. Stał tam długo, zapukał raz, potem drugi, a potem powiedział: Mamo, proszę, nie rób tego. Stałam po drugiej stronie z ręką na klamce, ale nie przekręciłam jej. Pozwoliłam mu siedzieć w dyskomforcie bycia niesłyszanym, tak jak ja przez lata. W następnym tygodniu moja prawniczka sfinalizowała dokumenty, aby wystawić dom na sprzedaż. Miałam otrzymać pełny zysk, każdy grosz, prawnie, etycznie, emocjonalnie. Wszystko było moje. Monika próbowała walczyć. Twierdziła, że wniosła wkład wartościowy. Moja prawniczka uśmiechnęła się i powiedziała: niech udowodni to w sądzie. Nie mogła, ponieważ nigdy nie zainwestowała w 1903 nic poza pozorami. A teraz te rozpadały się, jeden filtr po drugim. Wieść się rozeszła. Rodzice Moniki przestali komentować jej posty w mediach społecznościowych. Klienci zaczęli się wycofywać. Nagrała film, próbując wyjaśnić niesprawiedliwość prawa własności pokoleniowej. Ludzie przejrzeli to na wylot. A ja nie opublikowałam ani jednej rzeczy. Po prostu dalej pojawiałam się w księgarni Michała. Znowu wypiliśmy kawę. Rozmawialiśmy o starej powieści, którą oboje kochaliśmy. Polecił mi wspomnienia. To o żałobie, powiedział, ale także o przebaczeniu. Kiwnęłam głową, przełykając gulę w gardle. Myślę, żeby ci się spodobało, dodał. Może tak, odparłam, ale jeszcze nie. Nie skończyłam żałoby ani przebaczania. W domu zaczęłam pakować stare zdjęcia, obrazy Tomka jako dziecka, szkolne portrety, przyjęcia urodzinowe, gdzie robiłam całą pracę i nie otrzymałam żadnego uznania. Nie wyrzuciłam ich, ale odłożyłam, ponieważ kobieta, która spędziła życie, dając wszystko, odeszła.
A kobieta, która zajęła jej miejsce, nie była zła. Była przebudzona. Dokumenty zostały podpisane, dom miał trafić na rynek, a gdzieś w tej zielonej księgarni po drugiej stronie miasta mój prawdziwy syn śmiał się z czegoś, co powiedział klient, zupełnie nieświadomy, że jego życie też wkrótce się zmieni, ale w najlepszy sposób. Bo nie wszystkie straty są tragediami. Niektóre są początkami w przebraniu.